Pamiętasz ten zapach? Godzina piąta rano, kolejka przed piekarnią. Zapach świeżego chleba niósł się na całą ulicę. Kupowało się bochenek i zanim doniosłaś go do domu, piętka była już zjedzona. A dzisiaj? Idziesz do marketu, chleb jest w folii gumowy, a na drugi dzień kruszy się jak trociny. Tęsknisz za tamtym smakiem, prawda? Ale boisz się piec, bo zakwas trudny, bo wyrabiać trzeba godzinę, bo ręce bolą. Kochanie, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Dziś zrobimy chleb dla leniwych. Bez wyrabiania, bez brudzenia rąk, bez czekania na zakwas. Wymieszasz łyżką, wstawisz do zimnego piekarnika i stanie się magia. Tak, dobrze słyszałaś, do zimnego. Czego potrzebujesz? Tego, co masz w szafce. Kilogram mąki pszennej, zwykłej, typ pięćset albo sześćset pięćdziesiąt pięć, deko świeżych drożdży albo czternaście gram suchych drożdży, płaska łyżeczka soli, dwa łyżeczki cukru i litr wody. To wszystko. Żadnych spulchniaczy, żadnych ekośtam. Najpierw robimy duszę chleba. Do miski kruszysz drożdże lub wsypujesz suche, sypiesz cukier i zalewasz litrem ciepłej wody. Uwaga! Ciepłej, a nie gorącej. Jak włożysz palec, ma być przyjemnie, jak w kąpieli. Wrzątek zabije drożdże. Mieszasz łyżką, aż się rozpuszczą i zostawiasz na chwilę. Niech drożdże ruszą. Zobaczysz bąbelki. To znak, że chleb będzie żył. Teraz najważniejszy moment. Do dużej miski wsypujesz mąkę i sól. Wlewasz ten zaczyn z drożdży. I teraz nie wkładaj tam rąk. Weź drewnianą łyżkę. Mieszaj tylko tyle, żeby składniki się połączyły. To ma wyglądać brzydko. Ma być klejące, paćkowate. To zajmie ci minutę, góra dwie. To jest właśnie sekret tego chleba. Nie męczymy ciasta. Przykrywasz ścierką i idziesz na kawę na pół godziny. Niech sobie odpocznie i podrośnie. Ciasto podrosło? Pięknie. Teraz przygotuj gary. Najlepszy jest garnek rzymski albo naczynie żaroodporne z pokrywką, ale zwykła keksówka też da radę. Smarujesz formę olejem albo masłem i obsypujesz mąką lub otrębami. Przekładasz to klejące ciasto do formy. Ponieważ robimy z kilograma mąki, wyjdą ci dwa piękne bochenki, więc przygotuj dwie keksówki. Możesz posypać z wierzchu makiem, ziarnami, czym lubisz. I teraz uwaga! Triki babci Krysi. Wkładamy formy do zimnego piekarnika. Nie nagrzewasz go wcześniej. Wstawiasz chleb, zamykasz drzwiczki i dopiero teraz nastawiasz temperaturę. dwieście stopni, grzanie góra-dół. Pieczemy godzinę, czasem godzinę i dziesięć minut. Obserwuj go. Jak skórka jest mocno brązowa i chrupiąca, to znak, że gotowe.
Dlaczego tak? Bo zanim piekarnik się nagrzeje, chleb jeszcze rośnie. To mu daje niesamowitą puszystość. Po godzinie wyjmujesz. Ten zapach, on przywoła do kuchni wszystkich domowników. Skórka jest złota, twarda, chrupiąca. Stukasz w spód chleba, jak wydaje głuchy odgłos, to znaczy, że jest idealnie upieczony. Ale pamiętaj, nie krój gorącego chleba, bo zrobi się zakalec. Wiem, że kusi, ale daj mu ostygnąć na kratce chociaż pół godziny. Chleb musi odparować. Ten chleb to tylko jeden z moich sposobów na tanie i domowe jedzenie. Często pytacie o słodkości, o pączki, które nie są tłuste, o faworki. Zebrałam to wszystko w moim nowym e-booku Słodkości Babci Krysi. To zbiór moich najlepszych przepisów na karnawał i nie tylko. Jest teraz w przedsprzedaży, w bardzo niskiej cenie. Link znajdziesz w opisie pod filmem. Zamów teraz, a wyślę Ci go prosto na maila szóstego lutego, zanim zacznie się wielkie smażenie pączków. Chleb ostygł? To teraz masło. Prawdziwe masło. Smarujesz pajdę, posypujesz solą i nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Ten chleb wytrzyma tydzień i będzie miękki, choć u mnie w domu znika w jeden wieczór. Spróbuj, kochanie, nie bój się drożdży, smacznego!